Drodzy rodzice, drodzy przyszli uczniowie, serdecznie witamy Was w Szkole Podstawowej imienia Władysława Stanisława Reymonta. Chcielibyśmy Wam przedstawić naszą szkołę poprzez taki szybki wirtualny spacer. Natomiast drzwi otwarte, na które Was zapraszamy, będziemy mieć w najbliższą sobotę 11 marca o godzinie 9. Zapraszamy.
Mamy też Królestwo Włoskie.
Na lekcjach muzyki uczyłem się śpiewać oraz grać na różnych instrumentach, np. Ukulele albo flażoletach.
W naszej szkole aktywnie spędzamy czas, fitness wzywa nas.
Bardzo lubię ćwiczyć na WF-ie i to jest mój ulubiony przedmiot. Najlepszy jest.
W naszej szkole na plastyce zawsze świetnie się bawimy, robimy piękne prace.
Also we have microwave, we have flute. W tej szkole uczymy się języków obcych.
W naszej szkole się dobrze czujemy. Śpiewamy, tańczymy i malujemy.
Matematyka jest fajna i nie bójcie się jej.
Mam nadzieję, że Wam się podobał nasz wirtualny spacer, do którego Was zachęciliśmy. Wszelkich informacji na temat rekrutacji uzyskają Państwo poprzez wejście na naszą stronę internetową oraz dzwoniąc do sekretariatu szkoły. Przyjmujemy zapisy do oddziałów przedszkolnych, jak i do pierwszej klasy. Wszystkich zapraszamy i zachęcamy do odwiedzin naszej wspaniałej szkoły.